Ja się urodziłem w rodzinie sportowej. Sport wyssałem z mlekiem matki, która wielokrotną reprezentantką Polski była, jedną z najlepszych reprezentantek tak samo i w kadrze Europy. I wielokrotną mistrzynią znowu i królem strzelców Ligi Polskiej. Potem wpadłem do basenu, jak to się mówi, czyli mama nie miała co ze mną zrobić i zacząłem pływać od 5. roku życia. Przy okazji zdobyłem wicemistrzostwo Polski, już jako młodzik. A potem koszykówka. No już zarażony zostałem koszykówką i zacząłem od 12 roku życia trenować właściwie na okrągło koszykówkę. I potem już po kolei kariera jakaś, gra w ekstraklasie, wcześniej w juniorach. Także cały czas ze sportem.
Ale naprawdę szacun.
W naszej szkole ogłosili nauczyciele, że jest taka akcja i że jak jest ktoś chętny, to można się zapisać. Przyszliśmy i bardzo nam się spodobało, to zaczęliśmy chodzić.
Co, dziewczyny? No, oczywiście.
Witam Was wszystkich na kolejnych zajęciach Kumulacji Aktywności. Cześć, cześć, cześć. Słuchajcie, mamy same niespodzianki dzisiaj i same złe niespodzianki. Pierwsza niespodzianka zła. Gramy, gramy, gramy. Czyli po porządnej rozgrzewce, którą też doskonale umiecie, będziemy grali, wybierzemy sobie zespoły. Druga niespodzianka, że te zespoły będą zmodyfikowane i to jest ta zła niespodzianka. Dzisiaj zaprosiłem swoich kolegów, reprezentantów Polski i będą z nami grali. Pomieszają się w zespołach, po jednym w każdym, zaznaczam, po jednym, także wszyscy będą mieli wyrównane siły i spróbujemy wobec tego powalczyć o te nagrody, które są dzisiaj przewidziane. I właściwie na dzień dzisiejszy to pozostało nam tylko przywitanie, czyli sławny okrzyk. Zapraszam. Kumulacja Aktywności! To ma spokojniutko. Brawo, dobry rzut, dobry rzut. Raz, mocno do przodu. Dwa, nie biegaj z piłką. Trzy, dobre. Brawo, brawo, brawo. Dowiedziałem się od swoich przyjaciół, że jest fajny program, w którym można pomóc dzieciakom, można zaistnieć w fajnym programie, w doskonałym pomyśle. Znalazłem, po prostu powiedziałem, że chyba muszę z tym coś zrobić wobec tego, oprócz swojego zawodowego życia. No jednak warto tym dzieciakom też poświęcić się i dać jakiś taki bodziec w celu, żeby ich uaktywnić sportowo, żeby odciągnąć od tych komputerów, nie komputerów, tych innych dziwnych rzeczy, co dzisiaj są, czy Facebooku, bo to jakieś przerażające rzeczy są. I stwierdziłem, że chyba wystartuję.
Łap. Małgosia, jak ktoś mnie trafi piłką, zamorduje. Nic nie szkodzi, biegamy, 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 biegamy. Trzeba się rozgrzać. Gimnazjum, ciężki wiek dzieci. Ja nigdy nie pracowałem z dziećmi w tym wieku. Pracowałem raczej od juniora, jako trener. Natomiast no to rzeczywiście ta burza hormonów i okres dojrzewania, a tym bardziej jeszcze mieszana grupa, no, podejrzewam, że będę miał duże wyzwanie. Natomiast tego się nie boję, bo sądzę, że też formuła, którą stworzyłem, że ta koszykówka, która jest sportem rytmicznym, potrzebuje muzyki, wobec tego będziemy mieli zajęcia przy muzyce.
Dobra. Pamiętaj, Małgosia, dobrze. Ale zostaw rękę.
Dzieci będą mogły same muzykę przynieść, będziemy mogli też słuchać tej muzyki. Niekoniecznie to, co ja lubię, ale zobaczymy, będzie fajnie. Uwaga, jedziemy! Jedziemy, jedziemy do 10 trafnych, zbierasz po sobie. Uwaga na piłkę. Koszykówka polega na tym, żeby trafiać do kosza, nie biegać bez sensu. Dobrze, Tomasz.
O kumulacji aktywności dowiedziałem się przez radiowęzeł szkolny. Mówiono to było w czasie lekcji, że w czasie przerwy przyjść i porozmawiać. I postanowiłem, jak coś takiego słyszałem, że przyjść, zobaczyć, co to jest i zgłosić się do tego.
Rzuć normalnie, błagam. Agnieszka, mocne podanie. Dwutak, dwutak, dwutak. Tak, Agnieszka, kończymy po dwóch podaniach.
Ja to mam nawet zamiar po tych treningach zapisać się do jakiegoś klubu, ponieważ koszykówkę lubiłem przed tymi zajęciami, a dzięki kumulacji aktywności ją po prostu pokochałem i od przyszłego roku szkolnego mam zamiar trenować koszykówkę już zawodowo.
Dokładne, szybkie podanie. I zbieramy. Dobra, jedziemy.
Będę kontynuować koszykówkę. Jest bardzo ciekawa, wymagająca. Świetnie się przy tym bawię i po prostu sprawia mi to tak dużą przyjemność, że nie mogłabym nie ćwiczyć.
Słuchajcie, na odpoczynek jeszcze w tych samych parach, tylko na szerokości, ja bym chciał, żeby było na szerokości tych zielonych, bo jednak jest kłopot z tym dłuższym podaniem. I weźcie pod uwagę tak zwane, że się biegnie. Trzy podania, trzy podania bez kozła, zakończone rzutem. Małgosia. Trafiamy, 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 trafiamy. Brawo. Już nie kozłujcie. Tam macie napój, jak ktoś chce się napić, teraz jest wodopój. Czyli lecimy do wodopoju.
Bardzo nam się podoba. Atmosfera jest naprawdę znakomita. Treningi są prowadzone w ciekawy sposób. Wszyscy jesteśmy dla siebie mili. Jest naprawdę... Zajęcia są bardzo ciekawe.
Chciałem wam przedstawić moich kolegów, przyjaciół z koszykówki, którzy będą uczestniczyli czynnie w waszym treningu dzisiaj. Raz, dwa, trzy. Będziecie się wymieniać koszulkami. Żeby te dzieciaki polubiły tę aktywność fizyczną, że to jest sposób na spędzanie wolnego czasu, że to jest sposób na integrację, poznanie przyjaciół. Będziemy ich mogli spotkać w wakacje na boiskach, będą rzucali do kosza. Jestem przekonany.